Jeżdżąc z Falubazem Zielona Góra, raz jest dobrze, raz jest źle, ale ja mówiłem, że nie będzie łatwo, ponieważ to odrobienie dziesięć punktów to jest duża przewaga i trzeba wygrać trzy biegi na pięć jeden, aby ta przewaga wynosiła, byśmy mieli bonusa. No, na początku szło dobrze, później, yy, później taki przełomowy bieg, gdzie, gdzie straciliśmy punkty, to była świeca Iversena i Mateja Zagara taśma. Również Krzysztof stracił pozycję, gdzie na pierwszym łuku zrobiła się dosyć duża dziura i, i tam nie tylko Krzysztof, ale i Adrian Cyfer. Ale tak ogólnie zawody emocjonujące, każdy dał dużo walki, dużo serca w ten mecz i myślę, że kibic jest usatysfakcjonowany z przebiegu wydarzenia, może mniej z wyniku, ale patrząc na to, od dwóch lat jest pięćdziesiąt czterdzieści i tak samo było teraz. Juniorami wygraliśmy, to prawda, i takie były założenia, ponieważ są wyżej notowani, lepiej jeżdżą, ale, ale no, zdarzały się wpadki Iversenowi, i Matejowi. No to jest sport i każdy, każdy popełnia jakieś błędy, ale w gruncie rzeczy każdy oddał dużo serca i starał się jak najwięcej. Nie zawsze to wychodzi jak trzeba, ale pragnę pochwalić wszystkich zawodników, łącznie z Sandströmem, który wrócił z podróży, tak samo Matej. Dzisiaj za bardzo nie, nie jechał tak, jak powinien jechać.
No, drużyna pojechała dobrze, wszyscy jesteśmy zadowoleni, tak jak trener powiedział. Szkoda, że takie dziury dzisiaj były, no ale wiadomo, był deszcz i nie pozwoliła aż tak dużo lać tego toru. Ja wiedziałem, co się będzie działo, gdy nie pozwolą lać, on się odparzy po prostu i, i tak było, więc dzięki Bogu się uratowałem, bo już chciałem po prostu znowu się katapultować, ale nie wiem, chyba pomoc z niebios, że tam uczyłem się na motocyklu, bo jechałem cały łuk bez prawej nogi, więc jest to ciężko na żużlu, widzieliśmy po Adrianie, więc naszym tutaj brylantem jest Zmarzlik, no. Trzeba zobaczyć jego punkty, trzynaście punktów, więc na pewno Gorzów ma ten plus, że ma takiego juniora i każdy by sobie na pewno klub życzył takiego wychowanka, więc dmuchajmy tutaj i głaszczmy Bartka jak najdłużej, żeby tak jechał do końca sezonu, bo wiem, jak ja byłem juniorem w Lesznie, jak Leszno to dużo miało plus, czy jak inni, czy jak Dudek rok temu w Zielonej Górze, więc Bartek tutaj super robota, chłopacy też i super pochwała. No i oczywiście pochwała do mojej mamy dzisiaj, zrobiła obiad kaczkę i było dobrze.